Witajcie, przyjaciele. Jestem Cosmic Miss, nie tak poważnie. Cześć, ja jestem Franek i witam was na ostatnim odcinku z Skyblocka HitMC. Ja wiem, że nie było w ogóle odcinków. Co jest? Nie było... Nie mogę nic otworzyć, dobra, nieważne. Nie było w ogóle odcinków. O, mam laga. Nie było odcinków w ogóle z tego HitMC. Bo ja zrezygnowałem, bo usunęli mi wyspę w którymś momencie i nie chciało mi się tego od nowa nagrywać, więc po prostu... No ale lagi są na tym serwerze, wow. Ale lagi, tylko to się nie laguje. Okej, dobra. Kolejne lagi. Świetnie. No nie, to są lagi, to strasznie do pomyślenia. Nie wiem dlaczego tak jest. Nie, no naprawdę. No dobra, dzisiaj chciałem się pożegnać z taką skyblockową. Wam pokażę mniej więcej, co ja zrobiłem, kiedy i kiedy nie nagrywałem. No to ogólnie zmieniłem całą wyspę właściwie. Tu, no, tutaj mam cały blok już diaksów. Widzicie, sam jestem diaksowy już. Tu z przyjaciółmi po prostu robi... Co jest? Z przyjaciółmi tutaj kończyłem tą wyspę i robiliśmy ją. Kaktusów. Stąd mam właśnie tyle kaktusów, a ta dolna skrzynka, która tam jest, to ona jest pełna kaktusów. Dokładnie, o kurde! Dokładnie ta. Chyba zabiję ze serwera. No, nawet ich nie mogę użyć. To jest masakra. No dobra, no trudno. Tu jest mój magazyn, taki mini. Zaraz przejdziemy. Tutaj miało być piętro, ale troszeczkę było jednak za wysoko, no więc po prostu zszedłem niżej. No i co my mamy niżej? Farmę. Całą farmę. Którą w sumie już nie ja budowałem. Ani nie budowałem tego. No, Ani nie budowałem tych tutaj tego. Ja to po prostu tutaj ulepszyłem. Więc ja tutaj w większości nie budowałem, bo to właściwie jest moja wyspa, tylko że jak ja to z kolegami robiłem, to oni zawsze wchodzili tak na te serwery i coś tam porobili, więc ja tam niewiele wiedziałem, co oni robią. Nie, naprawdę. To nie ja mam takie lagi, to HitMC ma takie lagi, to poważnie teraz. To jest... Nie mam pojęcia, co to jest. No trudno, to jest ostatni odcinek na HitMC kiedykolwiek. Myślę, że HitMC zasłużył na... Oj. Po prostu myślę, że HitMC był zawsze tym fajnym serwerem. Nigdy się nie zawiodłem. No i nigdy się nie zawiodłem na HitMC, zawsze był... Ojejku, te lagi są denerwujące już. Zawsze był HitMC, no jak nie miałem w co grać, to zawsze w niego wchodziłem i grałem sobie na spokojnie. Ja jeszcze chciałem wytłumaczyć, dlaczego tak długo filmów nie było, ale mi się już nie chce, więc... No, myślę, że takie pożegnanie... Kurde, chcę wejść na górę, no. Dobra. Myślę, że takie pożegnanie... Na takie właśnie pożegnanie zasługuje HitMC, ale to dziwnie wygląda z tej perspektywy. Na takie właśnie pożegnanie zasługuje HitMC, nawet możliwe, że na większe. Ja bym chętnie tutaj jeszcze zrobił coś. W ogóle w tej chwili po prostu jest tylko 9 osób na serwerze, a w tej chwili na Skyblocku są tylko 2 osoby, więc... No niestety. Robi się coraz gorzej z HitMC, więc niestety chyba już... no... Niestety HitMC już nie zostanie uratowany. No trudno, jeżeli jednak jeszcze HitMC będzie sprawował się jakoś, to może nagram kolejne odcinki. A tymczasem żegnajcie i życzcie powodzenia Roxowi i powstrzymajcie go od wyrzucenia HitMC z naszej pamięci, dobra?